Wyróżnienie dla Legii Warszawa w postaci bycia promotorem i ambasadorem Polski to piękne wyróżnienie, dołączenie do wspaniałego grona osób, które wcześniej już ten tytuł otrzymały. Ja mam takie poczucie, że jeśli mówimy Polska, to od razu myślimy Warszawa, jeśli myślimy Warszawa, to myślimy Legia Warszawa. I Legia Warszawa, klub o tak wspaniałej, bogatej historii i tradycji, jednocześnie no, buduje i wzbudza wspaniałe emocje i tu w Polsce, i też za granicą. No i myślę, że to jest dla nas duża, duża dzisiaj odpowiedzialność, żeby dalej konsekwentnie rozwijać działalność naszego klubu. Ten ostatni sezon zakończyliśmy na drugim miejscu, natomiast ten poprzedni jeszcze to był rzeczywiście ten taki bardzo trudny, trudny sezon. No i z tego powodu oczywiście z racji 10. miejsca nie mogliśmy grać w fazie pucharowej. To w przypadku takiego klubu jak Legia od razu przekłada się bardzo negatywnie na przychody, zarówno te przychody związane z wynikiem sportowym, jak przychody telewizyjne, jak także przychody związane z dniem meczowym. No i to zaskutkowało tym spadkiem o ponad 30 milionów przychodów, stąd drugie miejsce. Więc to już trochę jest historia. Bardzo intensywnie wszyscy razem pracujemy, żeby no, kolejne sezony były dużo lepsze. Spodziewam się, że po sezonie 23-24 wrócimy na pozycję lidera. Nasze centrum treningowe jest na najwyższym poziomie, zresztą cały zespół i kadra trenerska jest na doskonałym poziomie. Jacek Zieliński, dyrektor sportowy, dzisiaj razem z Kostą i całym sztabem komponujemy drużynę pierwszą, ale też nie zapominamy o rozwoju akademii. To się wszystko wiąże w piłce, prawda? Wynik pierwszej reprezentacji, pierwszej drużyny też buduje atmosferę wokół zespołu, to buduje zainteresowanie piłkarzami, bycie na arenie międzynarodowej od razu buduje też zainteresowanie na rynku transferowym. My dzisiaj to obserwujemy, jak się zmieniła w tym dobrym tego słowa znaczeniu sytuacja. Dzisiaj nasi piłkarze i co chwilę mamy no, dużo większy ruch, mówiąc w cudzysłowie, jeśli chodzi o zapytania. Także myślę, że też w tym parametrze, jakim są przychody transferowe minus koszty zakupów, bo to jest ta kwota, która nas interesuje, ta netto, ta różnica, będziemy na dużo lepszej pozycji po zamknięciu tego sezonu. Nad tym też no, pracujemy, żeby ten zrównoważony budżet w postaci przychodów związanych ze sportem, z wynikiem sportowym, telewizją, dzień meczowy i komercyjne przychody wraz z przychodami transferowymi budowały rzeczywiście tą Tą bazę, która będzie, no miejmy nadzieję, z dużą pokorą to mówię, ale pracujemy ciężko, no taka trudna do ścignięcia przez innych. Nasi partnerzy, nasi sponsorzy, no po pierwsze są z nami bardzo niejednokrotnie długo, po drugie nowi partnerzy dołączają, z czego się bardzo cieszymy. Pewnie każdy, kto śledzi uważnie świat wokół Legii, co jakiś czas przeczyta, że pracujemy nad tym tematem, żeby sponsor tytularny dla stadionu również się pojawił. Ja już to kilka razy mówiłem i cały czas jestem tutaj konsekwentny. Jak tylko zamkniemy te rozmowy, to od razu obiecuję, następnego dnia poinformujemy. W związku z tym na ten moment jeszcze nam przychodzi poczekać, chociaż bardzo, bardzo intensywnie w tym temacie działamy.